Cześć, siemka, witajcie w tym bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już w odcinku 144 tym na serii na polskiej wsi, a na samym wstępie zostawcie 15 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej serii. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, no to niech zasubskrybuje, bo lecimy do końca maja po 2500 subskrypcji, więc zostaw tego suba i wyślij ten filmik koledze lub koleżance, żeby jak największe grono go zobaczyło. Co? Napiszcie hashtag nowe kosiarki, a ja wam przypnę serduszko, tylko razem to napiszcie i wpadajcie na grupę na Discordzie, która jest podana w opisie, bo tam lecimy po ileś tam osób. Co? Pewno widzowie się zastanawiacie, skąd ja wracałem. No pewno się już domyślacie, kupiłem nowe kosiarki. Domyśleliście pewno się po hashtagu. Ale co? Skąd wracałem? Oczywiście wracałem, widzowie, z pobliskiej naszej wioski. Oczywiście niedaleko oczywiście te kosiarki kupiłem, no bo to tam nie było sensu daleko jechać, z racji tego, że trafiła się okazja tutaj z pobliskiej wioski, więc pojechałem na pobliską wioskę kupić kosiareczki, więc co? No oczywiście kosiareczki oczywiście tak się prezentują z naszym John Deere'kiem, więc zaraz oczywiście wyjdziemy i wam zaprezentuję. Oczywiście nie zaprezentuję wam tak, jak na polu bym to zaprezentował, ale to też pojedziemy na pole wykosić łąkę. Co? Oczywiście przednia kosiarka kupiłem taką. Postanowiłem, że kupuję przednią oczywiście na początku, no to miała być kupiona przednia kosiarka i miałem oczywiście kosić tą naszą starą kosiarką, ale była też tylnia kosiarka do kupna, więc postanowiłem kupić cały zestaw, więc nie było sensu kupować jednej przedniej kosiarki, a potem nie wiem, za dwa sezony czy tam za sezon zmieniać na nową kosiarkę, bo i tak ta, widzowie, tylnia jest większa kosiarka niż ta nasza stara, bo ta ma 3 metry, 3 metry kosiarka, a ta nasza stara ma chyba 2,6 metra, jak dobrze pamiętam, ale co, kosiarka przednia się prezentuje tak, oczywiście co tu prezentować, 4 TT bębny ma, w ogóle w rotacyjnej się oczywiście tak nazywa ten bębny, ale czy w tej kosiarce się tak nazywa? Ja już się te bębny, no to nie wiem, napiszcie w komentarzu, jak wy nazywacie te bębny, czy nie bębny w tych nowszych kosiarkach, więc co? No po prostu przednia kosiarka się tak prezentuje, co? Tylnia też oczywiście się tak prezentuje, może i ona nie ma bębnów, ale ona jest taka teleskopówka jakby to, nie, Deskowa kosiarka, czy jakoś tak ona się nazywa, ale to mniejsza o to co. No kosiareczka, co? No kupione te kosiarki byli też co? No marka tych kosiarek od firmy Pottinger kupione też były, widzowie, nie od handlarza, tylko kupione byli od rolnika, co? Po prostu sprzedawał te kosiarki z racji tego, że kupił nowe, większe, więc postanowił je sprzedać, tak przynajmniej mi mówił, co. John Deere też oczywiście się fajnie z tymi kosiarkami prezentuje, ale to też co, no za chwilę pojedziemy na łąkę kosić, ale to zaraz, co. Na samym początku, widzowie, wam muszę oznajmić, że mam kosiarkę do sprzedania, taką Pottinger, więc napiszcie w komentarzu, kto by chciał taką kosiareczkę Pottingera kupić i kto napisze najlepszą cenę, czyli najdroższą, temu oczywiście sprzedam tą kosiarkę i tego pozdrowię na kolejnym odcineczku, więc co? Myślę, że fajnie odcinki oglądać u mnie na ten, do końca, co? Kosiareczka oczywiście się tak prezentuje, nie patrzcie oczywiście na ten brud w tej kosiarce, no bo na spokojnie ja to umyję myjką, no bo jak sami wiecie, myjkę oczywiście mamy tutaj, więc co, kosiareczka będzie oczywiście umyta, jak wy przyjedziecie po tą kosiarkę, będziecie oczywiście mieli czystą tą kosiareczkę, więc co? Co się jeszcze pozmieniało poza odcinkiem? Oczywiście poza odcinkiem się pozmieniało to, że wstawiłem Władka z rozsiewaczem, też oczywiście rozsiałem jedno pole też poza odcinkiem. No już mówię, nie będę robił kolejnego odcinka z rozsiewania nawozu, no bo i tak było sporo tych odcinków z rozsiewania nawozu, więc rozsiałem poza odcinkiem, a po drugie też to, widzowie, pole by nie miało klimatu na odcinku, żeby rozsiewać, więc co, no tutaj oczywiście też stoi nasz opryskiwacz, postanowiłem, że opryskiwacz tutaj postawię, no bo jak na razie nie mam miejsca, gdzie go postawić, tego opryskiwacza. W sumie tak naprawdę mógłbym tam postawić zamiast tego Mercedesa, ale no niestety tam stoi Mercedes, a też bym nie miał tego Mercedesa gdzie postawić, więc opryskiwacz stoi tutaj, więc kiedyś oczywiście na pewno zmienię mu miejsce. Co? Czy coś się jeszcze pozmieniało? Oczywiście się pozmieniało się to, że mamy więcej obornika. Co? Kończyliśmy poprzedni odcinek chyba 1 maja, a ten odcinek zaczynamy. To jest pierwszy odcinek ogólnie z czerwca. 1 czerwiec oczywiście mamy, oczywiście nie w realu, tylko w grze, jak ktoś nie wiedział. Szklarnia też oczywiście tutaj się produkują mi. Palety sałat też się oczywiście produkują, palety truskawek też się produkują. Tych palet truskawek no to jest sporo, ale jak sami wiecie, truskawek się w farmingu więcej produkuje niż sałaty, ale sałata jest najdroższa. Jakby tak nie patrzeć, więc co, czy coś się tutaj pozmieniało? Chyba się już nie pozmieniało nic, więc co, zamykamy bramę i jedziemy kosić łoneczkę naszą, co? Wsiadamy do John Deere'ka, odpalamy John Deere'ka i pojedziemy sobie kosić. Co? John Deere oczywiście się tak z kosiarkami prezentuje. Oczywiście nie będziemy kosić z nawigacją, no bo byśmy mogli kosić z nawigacją oczywiście, ale to nie ma sensu, no bo ja sobie widzę, sam sobie to obkoszę, no bo z nawigacją no to nie będziemy w tym odcinku pracować. Oczywiście Fendzior nadal jest niesprzedany, którego go wystawiliśmy kilka odcinków temu, ale to może się kiedyś trafi po niego kupiec, kto wie co. Tutaj oczywiście, jakby ktoś nie wiedział, to pole oczywiście rozsiewałem z tą marchewką, więc no. Marchewka jest oczywiście fajnie rośnie, myślę, że fajny będzie z tej marchewki zbiór. Co? Tutaj oczywiście jest po prawej stronie nasz rzepaczek. Tutaj zaraz będzie kukurydza nasza, nie, albo nie, tutaj będą nasze buraki po prawej stronie, ale te kosiarki w ogóle się prezentują fajnie z tym John Deere'kiem. Takie Blandeka też się fajnie ten trzęsie, matko boskiej. Mi ogólnie to nie wiem czy pierwszy raz, ale chyba pierwszy raz koszę takim zestawem w farmingu, a farminga mam od początku. To jest i takimi chyba pierwszy raz koszę z kosiarkami w tym farmingu, ale mogę się mylić, bo oczywiście nie pamiętam, ale chyba jeszcze nie kosiłem jak to takim zestawem, więc co? Można to powiedzieć, że pierwszy raz koszę takim zestawem w tym farmingu, ale co? Rozkładamy kosiarki, dojechaliśmy na naszą łąkę, ale tak szczerze, co tutaj jest za dół? Co tutaj jest za dół? Ja widzowie ten dół oczywiście zauważyłem, jak jechałem, ale chciałem te kosiarki rozłożyć, ale co? Najpierw to ja oczywiście kosiarkę rozłożę, bo przednia jest kosiarka rozłożona, ale co tutaj jest za dół ogólnie? Tego dołu tutaj nie było. Ja na pewno tego dołu tutaj nie zrobiłem. Co to może być ogólnie?
Czy jakaś tutaj bomba spadła, czy jakiś samolot spadł, albo rakieta tutaj, jak to? Wystartowała tutaj rakieta, ale mogę się oczywiście mylić, ale się zastanawiam, co tutaj mogło się wydarzyć na tym polu, bo ja na tym polu dawno nie zaglądałem w sumie, ale jak jechaliśmy obejrzeć kombajn tam do handlarza, no to na łące nic nie było w poprzednim odcinku. Dziwne to. Napiszcie w komentarzu swoją teorię, co tutaj się mogło oczywiście wydarzyć, bo ja tak naprawdę mam swoją teorię, ale nie chcę nikomu jak na razie tutaj zdradzać, ale co tutaj się mogło wydarzyć? Nie mam pojęcia, więc co? No, opuszczamy sobie tylnią kosiareczkę, przednią też sobie opuszczamy, włączamy i jedziemy. Kosić, co? No oczywiście wam nie powiedziałem, ile za te oczywiście kosiarki dałem. Oczywiście za tylnią kosiarkę dałem 14 tysięcy, za przednią dałem tam chyba 7 tysięcy albo 8. Już nie pamiętam, no bo chłop oczywiście mi troszkę z ceny opuścił, no bo nie ma co ukrywać. 9 tysięcy za taką 8, 7 tysięcy za taką kosiareczkę, 8 tysięcy za tą kosiarkę, no to troszkę oczywiście jest za dużo, więc co? Tutaj sobie oczywiście kusimy. Tak, myślę, że widzowie na pewno w kolejnym sezonie będzie ta łąka powiększona. Powiecie jak? Jak ja chcę oczywiście tą łąkę powiększyć? Oczywiście jak? No to zobaczycie w kolejnym sezonie. Jak na razie oczywiście będę kosił taką łąkę, jaka jest, ale to i tak troszkę mi się ta łąka już znudziła, nie ma co ukrywać, no bo to już jest tej łąki drugi i sezon. No bo w tamtym sezonie oczywiście tą łąkę zaszaliśmy i w ogóle tutaj byli dwa pola oddzielne, zrobiliśmy jedną wielką łąkę, więc no. Co, kosiareczki się oczywiście prezentują fajnie, myślę, że spiszą egzamin. Oczywiście teraz się, jakby tak nie patrzeć, szybciej się kosi teraz niż poprzednio, no bo jest ta kosiarka przednia, a tak to jakbyśmy nie mieli tej kosiarki przedniej, no to byśmy kosili oczywiście tą kosiarką 3 metry, albo naszą starą, jakbyśmy tych kosiarek dwóch nie kupili, krótko mówiąc, zestawu, no bo to był oczywiście zestaw. Tutaj, ale mnie zastanawia jedno, skąd ta dziura oczywiście tutaj, wielka dziura na mojej łące się wzięła, no bo Czy ja tutaj kwiatków oczywiście, widzowie, nie wykosiłem? Mogłem oczywiście wykosić tutaj kwiatki, nie no, chyba nie wykosiłem tutaj kwiatków, nie no. Dobrze jest, dobrze oczywiście jest, dobra, a już myślałem, że oczywiście wykosiłem kwiatki, no bo jakbym wykosił kwiatki, no to troszkę lipa by była te ozdoby, no bo bym potem musiał siedzieć poza odcinkiem i malować te kwiatki, no bo bez tych kwiatków, no to pole by było troszkę takie słabe, klimatu by to pole oczywiście nie miało, a tak to z tymi drzewami ma klimat, z tymi krzeczkami też oczywiście ma klimat, więc co, no tutaj sobie dojeżdżamy do końca, teraz tyłujemy, teraz sobie oczywiście wykręcamy i możemy oczywiście jechać tak, co oczywiście tutaj można tak powiedzieć, że tą stronę zrobiłem taki poprzeczniak oczywiście, no poprzeczniak, co, tutaj też sobie wytyłujemy. Tutaj tego oczywiście mijaczka sobie poprawimy, żeby nie było. Myślę, że coś takiego. Gdzie ja się pcham oczywiście. Więc co, tutaj sobie teraz wjeżdżamy w ten przejeździk i myślę, że w tym odcinku łąkę całą wykosimy, jakby tak nie patrzeć, no bo na pewno wykosimy, no bo ile tej łąki tak naprawdę zostało. Szybkie koszenie i będzie po łące. Czy pojedziemy na kolejną łąkę? Tego oczywiście nie wiem, zależy jak się oczywiście wyrobimy z odcinkiem, no bo oczywiście ten odcinek bodajże widzicie w czwartek, więc jak ja to nagrywam, to dopiero za 2 dni, co? Dzisiaj jest wtorek, wy to widzicie w czwartek, więc no. Co, sobie kosimy też, przepraszam, że jestem taki mało rozgadany na tych odcinkach w ogóle, ale to z racji tego, że niestety robię sobie przerwę, nie nagrywam systematycznie, nagram oczywiście 5 odcinków naraz i potem mam oczywiście przerwę i dlatego jestem tak mało rozgadany na tych odcinkach, bo nie wiem, co mam gadać po prostu, więc co, no, ale to spokojnie za parę tygodni, za 2 tygodnie, no to będzie oczywiście systematyczność na kanale i będę oczywiście systematycznie oczywiście nagrywał oczywiście, nie tak, że 5 odcinków nagram naraz, a potem będę miał oczywiście przerwę dwutygodniową, no bo to nie o to w tym chodzi, wam powiem. Też oczywiście napiszcie w komentarzu, jak tam u was szkoła, czy macie jakieś zagrożenia, czy nie. W ogóle z tej szkoły no to jeszcze mało zostało, jakby tak nie patrzeć, no bo został dobry tydzień, a nawet i nie cały tydzień w ogóle, więc no trzeba się oczywiście spieszyć.
Tutaj też oczywiście ja widzowie żadnych zagrożeń nie mam, to dobrze, ja jestem z tego bardzo zadowolony, więc jest oczywiście gicior. Więc co, no tutaj jak sami możecie zauważyć, zaraz będzie łąka wykoszona. Jeszcze sobie objedziemy dookoła, żeby zrobić te czy poprzeczniaki, no po prostu dookoła objedziemy tej łąki, żeby oczywiście wykosić, no bo zawsze tej trawy będzie sporo, no bo na tą ilość krów, jaką mamy, no to no 4 łąki mogą być oczywiście za mało, ale co, ale to ważne, żeby oczywiście starczyło do lutego oczywiście za rok, więc myślę, że jak do lutego starczy, no to potem marzec, kwietniu będzie pierwszy pokos. No wiadomo, teraz robię pierwszy pokos w czerwcu, ale to jak nie będziemy mieli siana, no to wiadomo, w kwietniu będzie trzeba zrobić oczywiście pierwszy pokos. W czerwcu w tym roku oczywiście w czerwcu zrobiłem z racji tego, że mieliśmy oczywiście siano na tej serii, więc nie było sensu robić jak to pokosu w kwietniu, a po drugie też klimat jak to był zły na tej serii, żeby robić pokos ten w kwietniu, no bo to głównie chodzi widzowie też, żeby te odcinki nagrywać oczywiście z klimacikiem, żeby po prostu był odcinek idealny, klimat, żeby był jakoś top, tak jak teraz jest John Deere jest oczywiście, ale ci powiem widzowie wam, powiem, że ten John Deere się ładnie spisuje z tymi kosiarkami. Kosiarki też są oczywiście dobre, więc no co, tutaj coś takiego sobie dookoła objedziemy, tutaj tak, dobra. Teraz coś takiego i zaraz będzie koniec koszenia praktycznie, więc jeszcze te poprzeczniaki trzeba objechać. Tutaj coś takiego, przednią kosiarkę wykosimy sobie przednią kosiareczką, w końcu się tak przednia kosiarka się do czegoś przyda. Więc co, no, zaraz oczywiście będzie koniec odcineczka. Myślałem, że oczywiście zdążę pojechać na tą drugą łąkę, ale tak jakby tak nie patrzeć, no to oczywiście nie zdążę, ale to nic, oczywiście się nic nie stało. Jak nie w tym odcinku, no to w drugim wykosimy jak to następną łąkę, no bo jeszcze mamy 3 łąki do koszenia, więc nie ma co płakać, bo będzie tyle odcinków z koszenia łąk, że szkoda gadać, no co.
Matko Boska, jak ja tu mijaka zrobiłem. Ja cię kręcę, moje ręce. Mijaka zrobiłem. Więc co, ja widzę, poprawiłem tego mijaka. Czekajcie, czy tutaj ja coś zrobiłem? Nie, tutaj dobrze. Oczywiście wykosiłem, wiadomo, są mijaki, ale to mogło być. Takie mijaki to nie mijaki jak dla mnie. Tutaj jeszcze to poprawimy, ładnie będzie, więc co? Ja jeszcze sobie poprawię od tej strony. Czekajcie, ja sobie oczywiście tą kosiarkę, a w sumie nie będę tej kosiarki jak na razie składał. Ja sobie oczywiście wykoszę jeszcze tutaj coś takiego zrobię. Tak, dobra, tutaj sobie wykoszę coś tak. O matko boska, dobra, nieważne, po prostu muszę sobie zrobić coś takiego. Tutaj jeszcze sobie pojedziemy do końca, przednią kosiarkę trzeba opuścić, wyłączyć przednią i składamy tą przednią kosiarkę, no bo już nie będzie nam potrzebna, więc co, my tutaj sobie wycofamy, dobra. I co, ja oczywiście wyłączam kosiarkę nie. Czekajcie, ja sobie oczywiście wyłączam kosiarkę. O, teraz oczywiście składam kosiarkę, więc co? Kosiarka się oczywiście składa, ja się oczywiście w tym odcinku z wami żegnam. Napiszcie, jak oceniacie te kosiareczki, więc co? Do kolejnego odcinka, na razie, cześć.